Kłaniam się Państwu. To jest Akcja Polska, część dwunasta. Jest to walka o Polskę, o interes narodu polskiego, o dobro i byt Polaków. Wartości te są niszczone przez premiera Tuska, jego rząd i Platformę Obywatelską oraz współrządzących Z S L-owców, którzy współrządzili w P R L-u z komunistami, a obecnie przefarbowali się na P S L-owców. Ja, Jan Piątkowski, minister sprawiedliwości, prokurator generalny Rzeczypospolitej Polskiej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku kontynuuję walkę z Donaldem Tuskiem, pierwszym ministrem polskiego rządu i pierwszym wrogiem Polski, co udowodniłem w dotychczasowych moich, a zwłaszcza w części pierwszej akcie oskarżenia Tuska. Przedstawiam jego najnowsze działania wrogie i szkodliwe dla Polski i dla narodu polskiego. Kanonizacja papieża Jana Pawła drugiego. Dnia dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące czternastego roku w Watykanie został kanonizowany największy z Polaków Karol Wojtyła, błogosławiony papież Jan Paweł drugi na świętego. Oznacza to, że podniesienie go do godności świętego wywyższa go na ołtarze w kościołach katolickich całego świata. Będzie czczony powszechnie. Oceniam, że jest to największe i najważniejsze wydarzenie w historii Polski. Na uroczystości kanonizacyjne pojechali rządzący, między innymi prezydent Bronisław Komorowski i premier Donald Tusk. Prezydent powiedział przy tej okazji, że Polacy potrafią być razem. Tak nie jest. Polskiemu katolickiemu narodowi nie godzi się iść razem z wrogami Kościoła katolickiego zgromadzonymi w skrajnej lewicy, którzy są neopoganami i dążą do cofnięcia Polski tysiąc lat wstecz, do pogaństwa. Takimi jak Wanda Nowicka i jej ruch na czele z Palikotem, które, która na konferencji feministek w Kairze w latach dziewięćdziesiątych powiedziała o papieżu Janie Pawle drugim, że szkoda, iż papieżem jest Polak. Taka osoba pełni funkcję wicemarszałka Sejmu. To najgorzej świadczy o Sejmie Polskim, który wybiera na marszałka taką osobę. Uchwałą Sejmu uczczono kanonizację papieża Jana Pawła drugiego. Uchwałę Sejmu Sejm przyjął przez, nie przyjął przez aklamację, gdyż przeciw uchwale byli neopoganie z S L D i ruchu Palikota.
Dziesięciolecie przynależności Polski do Unii Europejskiej. Premier Tusk i jego rząd oraz całe media nazywane publicznymi przedstawiają kłamliwie i natrętnie, że Polska od przystąpienia do Unii Europejskiej odnosi same sukcesy w każdej dziedzinie życia. Wprost bez Unii Polska by nie istniała. A prawda jest zupełnie inna. Wystarczy tylko spojrzeć na poszczególne dziedziny życia i gospodarki. Przemysł polski został zlikwidowany w całości. Doprowadzili do tego poszczególni premierzy, poczynając od Mazowieckiego, a na Tusku kończąc. Minister przemysłu w rządzie Mazowieckiego, Syryjczyk, doprowadził najpierw do likwidacji Ministerstwa Przemysłu, mówiąc, po co Ministerstwo Przemysłu, skoro wolny rynek będzie regulował przemysł. I tak zlikwidowano przemysł stoczniowy, stocznie w Gdyni, Szczecinie i Gdańsku. Stocznia w Gdańsku produkuje tylko mosty i wiatraki. Tusk doprowadził nawet do uchwalenia ustawy korupcyjnej o likwidacji stoczni gdyńskiej i szczecińskiej. Za taką ustawą głosował także PiS i związki zawodowe. Zlikwidowano przemysł okrętowy po to, by mogły funkcjonować bez konkurencji stocznie niemieckie w Hamburgu i Rostocku. O tym mówiłem we wcześniejszych wystąpieniach. Teraz Polska zamawia okręty w krajach azjatyckich. Likwidując przemysł okrętowy, doprowadzono do upadłości zakładów Cegielskiego w Poznaniu, produkujących silniki do okrętów. Kłamliwie uzasadniano likwidację przemysłu stoczniowego tym, że Unia Europejska nie chciała finansowo pomagać stoczniom. W tym samym czasie stocznie hiszpańskie uzyskały pomoc finansową z Unii Europejskiej w wysokości czterech miliardów euro i stocznie hiszpańskie funkcjonują. To premier Tusk i jego rząd doprowadził z premedytacją do likwidacji przemysłu stoczniowego. Zlikwidowano polski przemysł hutniczy, stanowiący głównie dorobek drugiej Rzeczypospolitej Polskiej. Zlikwidowano polski przemysł włókienniczy, tak bogaty i dobrze funkcjonujący. Z fabryk Włókienniczych w Łodzi za pieniądze unijne utworzono Muzeum, Muzeum Włókiennictwa. W dniu szóstego maja dwa tysiące czternastego roku w T V Info dyrektor Muzeum Włókiennictwa w Łodzi Marian Oko powiedział całą prawdę. No cóż, przemysłu włókienniczego nie mamy, ale mamy, mamy Muzeum Włókien-, Włókiennictwa. Budynki fabryk włókienniczych zrewitalizowano, jak się ładnie mówi, nie na fabrykę, do czego ma prowadzić rewitalizacja, lecz na muzeum za pieniądze Unii. Taką politykę do polskiego przemysłu stosuje Unia Europejska i rząd polski. Fabryki produkcyjne zamienia się na muzea. Niech Polacy nie pracują, a oglądają. W kon-, <clears throat> w konsekwencji rząd Mazowieckiego doprowadził do likwidacji łódzkiej fabryki Bifama, produkującej maszyny włókiennicze, o czym mówiłem wcześniej. Pra-, pracowników wyrzucono na bruk, pozostawiając ich bez pracy i środków do życia. Tak jest przy każdej likwidacji. Zlikwidowano polski przemysł kolejowy, największą fabrykę wagonów w Europie, wrocławski Pafawag. Wcześniej mówiłem o tym, jak w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku mówił do polskich posłów w Bonn ówczesny sekretarz generalny C D U Wolfgang Schäuble. Po co w różnych krajach mają być produkowane wagony kolejowe, skoro mogą być produkowane w jednym kraju? <clears throat> Rząd polski dostosował się do żądań niemieckich i teraz Niemcy produkują wagony i sprzęt kolejowy. Zniszczono polskie górnictwo. Rząd Buzka zlikwidował dwadzieścia trzy kopalnie węgla kamiennego, w tym jedenaście zatopiono. W Nowej Rudzie kopalnię o najwyższej jakości węgla. Obecnie odbudowuje kopalnię obywatel australijski. Energetyka polska jest oparta na węglu kamiennym i brunatnym. Zaledwie dwie elektrownie węgla kamiennego w Opolu i Jaworznie mają być rozbudowane i unowocześnione. Elektrowni Dolna Odra grozi upadłość.
Tusk nie przewiduje jej rozbudowy i unowocześnienia. Do dwa tysiące trzydziestego piątego roku wszystkie bloki tej elektrowni zostają, zostaną wygaszone. Po cóż ma funkcjonować i produkować energię elektryczną, skoro Niemcy z drugiej strony Odry budują swoją elektrownię? dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące czternastego roku Kompania Węglowa wstrzymała wydobycie węgla z uwagi na brak popytu na wydobyty węgiel. Sprowadza się węgiel z Rosji, Ukrainy i Australii, a w dwa tysiące trzynastym roku Tusk jeździł do Republiki Południowej Afryki w sprawie sprzedawania Polsce węgla. Do tego się nie przyznał, choć w jednej z ostatnich wypowiedzi pośrednio to potwierdził, mówiąc: po co sprowadzać węgiel z Republiki Południowej Afryki? Zlikwidowano polski przemysł olejarski. W Polsce funkcjonowało sześć nowoczesnych zakładów olejarskich. Jeden zakład sprzedano bankowi w Bostonie, a więc nie na dłuższą metę, nie na produkcję oleju i margaryny, tylko w celu likwidacji zakładu. Zniszczono polski przemysł cukrowniczy. Większość cukrowni dosłownie rozebrano, a resztę wykupili Niemcy. Do Polski sprowadza się teraz cukier. Powstały jeszcze, pozostały jeszcze dla oddania świadectwa prawdzie cztery polskie cukrownie, lecz przy pomocy przepisów unijnych i polityki Tuska dąży się do wyzbycia się i tych cukrowni. Sprzedano Francji, część firmy ma rząd francuski, telekomunikację polską. Teraz rząd rozbił, zrobił pierwszy krok do sprzedaży Poczty Polskiej. Obsługę sądów i prokurator rząd sprzedał prywatnej firmie InPost. Sprzedaje się obcym polską ziemię i łamiąc artykuł trzydzieści dwa Konstytucji, nie sprzedaje się ziemi do drobnym polskim rolnikom dla powiększenia ich gospodarstw rodzinnych. Buduje się system farmerski, o czym mówiłem szeroko w części pierwszej aktu oskarżenia Tuska. <clears throat> Jeżeli rozważymy to wszystko, to zrozumiałym się staje, że około trzy miliony Polaków wyjechało za pracą za granicę. To jest upadłość nie tylko gospodarki, lecz upadłość państwa polskiego. Do tego prowadzi Polskę premier Tusk. W czasie naszej prezydencji w Unii powiedział wyraźnie: więcej Unii w Polsce, czyli mniej Polski.
Tak wyglądają obiektywnie rzekome sukcesy Polski po dziesięciu latach bycia w Unii Europejskiej. Powódź. Tego jeszcze w Polsce nie było. Premier Tusk zarządził powódź w Polsce. Pozazdrościł Putinowi, który rozpędza deszcze i chmury. Tusk pojechał do Centrum Zarządzania Kryzysowego i z tak wiarygodnej, z wiarygodnego miejsca zarządził w Polsce powódź taką, jaka miała miejsce w dwa tysiące dziesiątym roku. Powołując się na raport N I K powiedział, że samorządy nie podejmują działań przeciwpowodziowych. Oświadczył, że Wrocław już nie jest zagrożony powodzią dzięki chyba pracy rządu. To nieprawda. Wybudowano tylko wały chroniące dzielnicę Kozanów pobudowaną na terenach zalewowych. Wrocław w przypadku wielkich opadów jest nadal zagrożony, gdyż to rząd nic nie zrobił dla zabezpieczenia tej części Polski przed powodzią. Jak mówiłem we wcześniejszych wystąpieniach, uchwalony po największej powodzi w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku plan przeciwpowodziowy Odra dwa tysiące sześć leżał w biurkach rządowych, i w tym i w biurku Tuska, i nie był w ogóle realizowany. Aby wybrnąć z tej paskudnej sytuacji dla Tuska, przesunięto ten plan na rok dwa tysiące dwudziesty. Tak walczy Tusk jako premier z powodziami. W zarządzonej przez premiera Tuska powodzi w nocy z czternastego na piętnastego maja miały nastąpić największe opady deszczu i to głównie na Podkarpaciu i w Małopolsce. Okazało się, że duże deszcze nie padają. Dnia czternastego maja w Katowickim trochę popadało i deszcz przestał padać. Noc z czternastego na piętnastego maja spokojna, bez opadów. Dziennikarz Łukasz Sobieszkoda mówił, że ludzie nie mają się czego bać. Tusk w piątek szesnastego maja oświadcza, że powodzi nie będzie. Są to tylko podtopienia na Rabie i Sole. Na Podkarpaciu, gdzie Tusk przewidywał największe opady, <clears throat> nie ma nawet podtopień.
To dziennikarze z T V P zalewają wodą domy. Są tylko podtopienia w piwnicach. Orłoś w Teleexpressie siedemnastego maja powiedział nieprawdę, że powstają osuwiska, które niszczą całe domy. Zniszczony został przez osuwisko jeden stary domek letniskowy, niezamieszkały, a nie domy. osiemnastego maja w T V P Info dziennikarka podała, że mieszkańcy Sandomierza z niepokojem patrzą na poziom wody w Wiśle. Trzy minuty wcześniej dziennikarka Baran z T V P Kielce podała, że poziom wody w Wiśle będzie niższy niż się spodziewano. Fala będzie płaska, mniej groźna. Tak się stało. Fala w Sandomierzu przeszła w nocy z siedemnastego na osiemnastego maja. Była mniejsza o ponad jeden metr i płaska, jak powiedziała pani Baran. Bez szkód, jak podało Polskie Radio, program pierwszy o godzinie ósmej. Tusk chciał kłamliwie zadziałać przed wyborami parlamentarnymi do Europarlamentu. Wykorzystał do tego swoją tubę propagandową, telewizję, której dziennikarze robili powódź. Monte Cassino. Po co Tusk poleciał na cmentarz Polaków poległych na Monte Cassino w siedemdziesiątą rocznicę bitwy? Znając jego negatywne i wrogie do Polski poglądy na nasze zwycięstwa, należy powiedzieć, że nie powinien tam jechać taki człowiek jako reprezentant Polski, który nie odda należnej czci poległym bohaterom w zwycięskiej bitwie. I nie oddał. Nie powiedział całej prawdy o polskim światowym zwycięstwie, choć przemawiał długo. Mówił mętnie. Najważniejsze, co powiedział, to, cytuję, to nie jest zwykła bitwa. Nie powiedział jaka, przez kogo wygrana i w jakich warunkach i okolicznościach, bo musiałby powiedzieć, że przez Polaków, przez polskie wojsko, które przepędziło Niemców z Monte Cassino. Nie powiedział, że nie dali rady Anglicy, Amerykanie, Nowozelandczycy czy Hindusi, choć walczyli i chcieli zdobyć górę. Byłoby to uznanie przez Tuska polskiego zwycięstwa na miejscu walki, bohaterstwa Polaków. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku w Znaku pisał obraźliwie o polskich zwycięstwach, stawiając nad nimi znak zapytania wyrażający wątpliwości, czy Polacy w ogóle odnosili zwycięstwa.
Jemu, jak napisał, majaczą się tylko zwycięstwa. Pojechał z pruską arogancją, nie oddając należnej czci poległym po to, aby przekonać Polaków przed wyborami o swoim rzekomym patriotyzmie. Polacy, niech was to nie myli. Premierze Tusku, odejdź póki czas. Do usłyszenia, do zobaczenia.